Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Tajga, a to, to, to nic nie jest, kurwa. Słuchajcie, <laughs> uważnie, bo sytuacja wygląda tak. Tytuł odcinka brzmi: jak nie nagrywać rozmów, pewnie śmiesznych rozmów telefonicznych. I słuchajcie, bo muszę wam coś powiedzieć, bo ludzie to downy, raki jebane, yy, a ja jestem na skrajnym poziomie frustracji i załamania nerwowego, bo chciałem nagrać rozmowę dla beki, wiecie co, i albo mi telefon skrzypiał, albo ci ludzie byli jacyś zjebani na pysk konkretnie. Ja im mówię: dzień dobry, chciałbym kupić kondony, a oni e, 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 do widzenia. Albo coś takiego. Także słuchajcie, to jest nagranie, w którym mówię i żalę się. Macie pewnie w jakichś fragmentach tutaj powstawiane, albo tutaj w środku, albo gdzieś na końcu, albo na początku jakieś fragmenty z tych rozmów.
Jeszcze raz?
Czy jakieś specyfikacje tej prezerwatywy są? W sensie rozmiar, grubość i tak dalej, czy raczej nie bardzo?
Znaczy to jest tak, no tak jak firmowe, tak?
Aha, a proszę pana, bo tu są widzę taki zielone, kurwa, jakieś ten, wie pan, czerwone, jakaś tęcza. O, co te kolory symbolizują, bo ja troszeczkę nie orientuję się. Jak dzwoniłem o kondony, mnie zlało i y, pan jest poważnym sprzedawcą, bo już y, mam dosyć rozmawiania i potem, że ktoś się rozłącza i nie mogę skończyć i zakupić. Także pan... Y, po... A, to tam najwyżej jak wie pan, właśnie... Yy, skończy się data ważności, to tam przy waleniu konia nie przeszkadza, także myślę, że bez problemu. Czyli pięćdziesiąt. Tylko tutaj mam taki dylemat, bo jest takie, wie pan, róż, bardzo różne kolory i co to symbolizuje?
Mm, No to są opóźniające, są zapachowe, są z wypustkami.
A, zapachowe, czyli rozumiem tam, że fajnie jak czasem ręka ładnie pachnie, okej. I jeszcze jakieś?
No, z wypustkami, z wypustkami. Każdy kolor zaznacza.
A te wypustki, no, no rozumiem, ale czyli są normalne, a są te z wypustkami, tylko że nie bardzo rozumiem różnicę między tymi z wypustkami, a nie. I, i na czymś to konkretnym się opiera, czy po prostu taki design, że mogę przyszpanować przy koleżance? Da, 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 da.
Halo?
Dzień dobry. Bo ja dzwonię w sprawie aukcji na pewnej stronie internetowej, którą pan wystawił.
Tak?
No tak, bo pan wystawił tutaj jakiś durek z nakładki wibracyjne, tak? Bo ja się zbieram na powoli zakup dla mojego chłopca prezentu na walentynki i chciałbym dowiedzieć się, jak ten przyrząd funkcjonuje, co to w ogóle jest, bo...
Proszę wpisać, proszę wpisać w Google.
Halo?
Dzień dobry.
Dobry?
Bo ja dzwonię w sprawie oferty na pewnej stronie internetowej przez państwa wystawioną.
Yy, ale to chyba pomyłka.
Odnośnie pre... I mam tutaj numer pani odnośnie prezerwatyw Durex, wystawioną aukcję.
A, to, to pomyłka na pewno, to nie wiem.
A proszę pani, niech pani mnie nie kłamie.
<laughs> Proszę?
No ja mam pani numer na stronie internetowej, wyraźnie zapisany ten, na który dzwonię i ja chciałbym dowiedzieć się troszeczkę o produkcie.
Proszę?
Także proszę mnie tu, proszę nie robić sobie ze mnie żartów, proszę pani, no bo ja dzwonię, bo chciałbym zakupić, tak?
Wie pan co? No to właśnie chyba pan sobie robi ze mnie. Dobrze, do widzenia.
Proszę pani, mogę pani podesłać adres strony.
Telefon zaufania, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry, czy mogę prosić o telefon za, za jakiś czas? Mam ważną rozmowę na drugiej linii.
To znaczy za jaki czas?
Proszę próbować za piętnaście minut na przykład.
Dziękuję. To poczekam.
Dziękuję.
I słuchajcie, tworzę to nagranie po to, bo stwierdziłem, ej Tajga, jesteś zjebany na pysk i za to, co ty zrobiłeś, należy ci się kara.
Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje.
Także słuchajcie, piszcie w komentarzach karę, jaką mam zrobić za to, że nie nagrałem tego gówna. I możecie, nie wiem, na przykład kazać mi zaśpiewać karaoke, możecie kazać mi zwyzywać ludzi na TeamSpeaku, możecie kazać zadzwonić mi na telefon zaufania, żebym się spłakał, że nie mogę nagrać.
Kwarta i kwinta, tak to szło, raz wyżej w dur, raz niżej w moll. Nieszczęsny król ułożył alleluja.
I możecie mieć własne pomysły, także cóż, ja już czuję się troszeczkę lepiej, wyżaliłem się, także wiecie.
Alleluja, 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 alleluja.
Piszcie, a ja idę pokutować, także cześć, do usłyszenia. I oczywiście łapki w górę, bo wtedy wiadomo, że dzwonienie dla beki będzie, bo się postaram. Także cześć, do usłyszenia, hej.